Alleluja. Dzisiaj proponuję tekst dwudziestego rozdziału Księgi Dziejów Apostolskich, wersety siedemnaście trzydzieści osiem. Mowa świętego Pawła w Milecie. Słyszeliśmy, pamiętamy zamieszki w Efezie. Paweł jest teraz w Milecie i zaprasza z Efezu starszych i odpowiedzialnych za kościoły. Zaprasza prezbiterów i wygłasza do nich mowę, mowę pożegnalną. Już widzieliśmy Pawła, który wypowiada mowy do Żydów, do pogan, do filozofów. Dzisiaj czytamy i rozważamy mowę do wierzących, do wspólnoty chrześcijan, mowę do tych, którzy są za te wspólnoty odpowiedzialnymi. To mowa pożegnalna. Jak Jezus podczas ostatniej wieczerzy, mamy przykład w Ewangelii Świętego Jana, mowy pożegnalnej Jezusa. W pierwszej części Paweł mówi o swoim doświadczeniu ostatnich trzech lat. To doświadczenie Pawła to doświadczenie Kościoła, doświadczenie wspólnoty. Byłem z wami przez cały ten czas. Mówi o ewangelizacji pośród ludzi. Był z ludźmi. To jest styl Pawła, styl Kościoła. Być z ludźmi, być solidarnym z ludźmi, jak Jezus. To jest jakaś definicja Kościoła, sposobu działania Kościoła, być z ludźmi. Mówi też o tym, że pracował, że pracował na swoje utrzymanie. Służył Panu z całą pokorą. Paweł nie jest jakimś super uczniem, nie jest jakimś nadzwyczajnym przez swoje duchowe doświadczenia i swoje powołanie, ale jest zwykłym człowiekiem, zwykłym uczniem Jezusa, który naucza, służy Panu, ale także, gdy trzeba, zarabia na swoje utrzymanie. Paweł w tej części chce pokazać swoją wiarygodność. Daje przykład swojego życia dla tych, którzy są odpowiedzialni za wspólnotę, że oni także mają być wiarygodni. Kościół musi być wiarygodny. Dalej słyszymy, co Paweł mówi o tym dziś i jutrzejszym dniu. Jestem zakuty w kajdany przez Ducha. Piękne określenie. Duch Święty, mówimy, który daje wolność. Paweł mówi, że jest zakuty w kajdany przez Ducha. Tak, jest owładnięty Duchem Świętym. Jest prowadzony przez Ducha Świętego. Paweł nie idzie tam, gdzie on chce. On już to zrozumiał, że Duch Święty go prowadzi. Dzisiaj Duch Święty prowadzi go do Jerozolimy. Jerozolima to symbol, to tajemnica paschalna. Jerozolima to Duch Święty. Jerozolima to Kościół.
W Ewangelii Świętego Łukasza w dziewiątym rozdziale, pięćdziesiątym pierwszym wersecie widzimy, jak Jezus w sposób zdeterminowany skierował swoją twarz w kierunku Jerozolimy i od tej, tego słowa zaczyna się wielka pielgrzymka Jezusa do Jerozolimy. Paweł też idzie do Jerozolimy. Jest pielgrzymem do Jerozolimy. Po co? By dopełnić biegu, by wypełnić misję. Bieg, biegacz, te sportowe określenia świętego Pawła są liczne w jego listach. Paweł to atleta, Boży atleta prowadzony przez Ducha Świętego. I dalej Paweł mówi, nie zobaczycie mnie już więcej, nie zobaczycie mojej twarzy. Głosiłem wam królestwo, ale już nie jestem odpowiedzialny za to, co się dzieje we wspólnotach. Wy musicie wziąć tę odpowiedzialność za siebie i za Kościół. Ten Kościół, który został nabyty krwią Jezusa. Kościół to nie jest twoja własność, ale Kościół jest Boży, nabyty drogocenną krwią Jezusa. Uważajcie więc na siebie i na całe stado, wzywa święty Paweł. I zapowiada, zapowiada to, że do Kościoła, do wspólnoty wejdą drapieżne wilki. Z zewnątrz i z wewnątrz. To jest rzeczywistość Kościoła. Dlatego tym bardziej trzeba uważać na siebie i na całe stado. I Paweł powierza ich słowu. Znowu piękne określenie, kim jest prezbiter odpowiedzialny za wspólnotę. Prezbiter to nie jest ten, który posiada słowo, ale ten, który jest posiadany przez słowo, który karmi się słowem, jest pierwszym słuchającym słowa, jest tym, który to słowo dalej przekazuje. Paweł zachęca ich do darmowości głoszenia słowa. On sam zarabiał na swoje utrzymanie. To jest ważne. Pamiętajcie, dodaje, o ubogich, bo więcej szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Branie jest ważne, ale o wiele ważniejsze jest dzisiaj dawanie i to przyniesie wam radość i szczęście. Paweł odchodzi, wolny. Wspólnoty zostają w swojej dojrzałości i odpowiedzialności. Już nigdy nie zobaczą jego twarzy. Płaczą i modlą się. Ale Paweł jest w kajdanach Ducha Świętego. Wypełnia wolę Boga. Musi dokończyć biegu. Przed nami Jerozolima. Amen.